Siemano, z tej strony WłOdAR i witam cię w kolejnym odcinku, a dzisiaj będzie odcinek, gdzie na nowo odkryłem moc shotgunów. Stało się tak, gdy e, padłem po prostu, wróciłem z gułagu i na szybko musiałem podnieść e, broń z ziemi. Akurat gdzieś tam dorwałem Gallo, dorwałem Rama i powiem wam, tym zestawem naprawdę grało mi się świetnie. E, Później stworzyłem oczywiście swój zestaw, troszeczkę tam pozmieniałem e, z tego, co zobaczycie na odcinku, ale tym zestawem naprawdę teraz mi się kosi. No każda gierka, dosłownie, jak już, jak już grałem tymi brońmi, była bardzo dobra. I zobaczcie, mamy tutaj Gallo, który ma czołg agencję, żeby tutaj zwiększyć troszeczkę ten zasięg rażenia. Nie chcę, mimo że tak jakby tłumik huku na blisko wydaje się rozsądniejszy, tak shotgun, no ten zasięg ma mały, więc każdy dodatkowy metr tutaj może dużo zdziałać. Tak samo wzmocniona ciężka, mamy zasięg, mamy szybkostrzelność, co też przekłada się szybkostrzelność na time to kill. Nie biorę Task Force'a, bo mam minus celność strzałów z biodra na przykład. Mam celownik Ember, kolejne, kolejna rzecz na zasięg, na celność strzałów z biodra. Tutaj to, że jest ta latarka, no tak jakby shotguna wyjmujemy już na bardzo bliskim starciu. No trudno, trzeba to przeboleć dla tego zasięgu. Oczywiście dwanaście ammo, no musi być to więcej, ale powiem wam, i tak to jest za mało, gdy gramy trójki i czwórki. Generalnie możemy na dwa strzały nawet powalić gościa, jasne, ale częściej wystrzelimy więcej, więc dobrze jest na przykład sobie wziąć nóż do rzucania, żeby od razu po prostu gościa dobić tym nożem, nie marnować amunicji i gdy przybiega jego kolega, mamy jeszcze te dwie kulki, które mogą właśnie gościa położyć. Kurczę, niepotrzebnie wyszedłem. Mam też założony tutaj dodatek bez kolby, żeby zwiększyć też troszeczkę tutaj movement, a nie tracić aż tak bardzo na celności strzału z biodra, w przypadku jak na przykład na kolbie Maraton czy S A S Combat, gdzie tracimy tego więcej. No i do tego jeszcze RAM siedem, praktycznie tak samo zbudowany, jak zawsze go buduję na daleko, z tym, że żeby go używać bardziej na średnio, założyłem sobie tutaj celownik holograficzny z Blue Dotem oczywiście, bardzo przejrzysty, na, na średnie właśnie zasięgi, bardzo dobry i na daleko też się da ustrzelić. Może nie tak precyzyjnie jak V L K, ale na daleko też da się zebrać fajne kille, także zapraszam do tego gameplayu, zobacz jak to śmiga, no i przetestuj samemu też.
O nie, ja tam nie widzę kontraktu. O nie.
Nie ma kontraktu. No nie no.
Nie.
No żarty sobie robią.
Jesteśmy zgubieni. O kurde.
No nie.
Ale tam się tam wejść dalej na taki budynek?
No to nie ma po co tam lecieć w takim razie.
Ciekawe, czy tam się da wejść dalej.
Ale że co, że do środka?
No, do szpitala, do tego ośrodka, no. Ciekawe jest.
Możemy tam polecieć.
Nie, no nie, już nie lećmy, bez sensu. Na szpital go dawajcie.
Nie? Dobra, dobra. Hospital, dobra, dobra.
Ale załamany jestem w tym momencie.
No, przykro.
Ale szkoda.
Naprawdę przykro się robi. Mm.
To było tak dobre.
<laughs>
Mm.
No, naprawdę, kurde. Kaska, specjalista, no nie, i tego już nie ma, no to koniec. Ej, ej, coś mi typa jest na tym, na górze.
No nie, bo ja jakiegoś bomba gonię.
No, wylądowało tam nie do cholery.
Dobra. O!
Come on! Czy ja go nie powaliłem tego ostatniego?
Dobra, wracam do nas.
Strzelają się tam na...
A ksiądz ma taki głos? Co się dzieje? On jest z nami na Discordzie?
Yy, wiesz co, ja tam... No jest, znaczy na Discordzie go nie ma, ale nie wiem, czemu nic nie mówi. Ale ksiądz jesteś?
Mm.
W ogóle? Nie wiem, ciche dni ma może jakieś. O. Powalony jeden na, na górze na pomarańczu.
Ale ja go słyszę, on w grze gada.
A ja nie słyszę w grze. A, bo mam zmiutowany czat.
Może wyciszyłeś go.
<laughs> Siemano ksiądz, sorry.
Dobra, o, dobra.
Wyciszony miałem.
Siema, siema. E, Na zielonym powalony i drugi do niego na górę.
Dobra, dobra. Jeszcze na pomarańczowym powalony jeden był.
Drugi bez skawa, bez skawa. Zeskoczył?
Z góry, z góry, uwaga, pomarańczowy, pomarańczowy.
No, z góry. Ja na
Kurde, sześć ammo mam tylko.
No ja też amo nie mam nic.
Gościu leci.
Z góry walą ostro cały czas.
No.
Gościu idzie. Powalony. I kolejny chyba z...
Dawaj się zrzucik, co?
Ich, ich na zdjęcia na odrzutce.
Nie, na mnie jest jeden, jeden powalony, dwóch jest. A...
Oj, kurde. No nie. Ile?
Co? I tamten nie zginął.
Powalony, czerwony.
Ja nie mam kewu żadnego. Problem.
Tam pewnie. Ale.
Fajny głos. A taki
No
Na dole, dół, dół, dół,
troszeczkę
nie.
dół.
piskliwy troszeczkę, no.
Idę, idę, ale... Nie mam szans.
E, Biegnie do mnie.
Aj, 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 aj.
Nie mam szans. No nie, ty całą kasę miałeś, stary. O nie.
A ile?
Ale jakieś chyba takie słabe to lobby, tak mi się wydaje.
No mi się ammo skończyło, więc nie wiem, jak nawet do nich strzelać.
O, dobrze, to mleko dostał. To by byś rozdał? Nie no, stary, nie wiem, nie wiem. Szkoda, że na YouTubie nie ma takiej możliwości, nie?
Nie wiem, chyba trzeba albo ten, tego, te banty wziąć.
Eee, tam gdzie zginąłem jeszcze się kręcił ten gościu. To mnie w sumie zabił nawet.
Hmm. Ja chyba te banty wezmę aż. Tylko koronę możemy zabić.
Dobra, wiesz, wiesz.
Jest zaznaczę ją. Tylko nie wiem, ile to jest.
On jest na samym dole?
Jeszcze dwóch.
Tak, na samym dole jest.
Nade mną jest gościu.
Nad tobą?
Tak, nade mną.
Na samym dole jest, pod tobą było.
Nie, no, nad tobą go nie ma.
Nie, ale słyszałem, to w budynku musi być.
Chyba że w środku.
No w środku mówię, pod tobą.
Jest tu, la- to twój laser? Nie. Przy, przy windzie jest.
Czekaj.
Na tej klatce schodowej.
To ty rzuciłeś? Tego smoka?
Tam.
Nie. Na klatce schodowej cały czas. M P siedem.
No i podrzucie mnie.
I oni po zrzucie byli.
I co to za... Ale co to za bronie? To nie są bronie do grania.
Y, rzucił tam sobie.
Te...
Na... Picie?
Tak.
Chyba ten nie zabił, co było go.
Co oni mieli za broń? Tundra.
Nie wiem, stary, M P siedem, kurda. I sykowe akimbo. Mm, to bounty trzeba wziąć. Mm, dobra, ja wezmę. No, albo sianka.
No.
cztery, sześć, siedem, osiem, dwieście, osiem, siedem.
Z tym farem, F-farem.
tysiąc trzysta nam brakuje. Dobra, brakuje nam pięćset.
Tak? No to możemy jeszcze w, w środku zebrać.
Może, może gdzieś znajdziemy jeszcze tutaj.
No.
Co, że tu jest środek, bo jakąś broń może znajdę, bo nie ma.
Dobra, dobra. Nie, nie ma już edyta.
Ja mam dobra już.
Yy, lotnik nade mną.
I trak jeszcze jedzie.
Dobra, ej, mamy chyba, mamy. Chodź.
Ej, wyszedł, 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 wyszedł.
Po kewie ma na czerwonym.
Wyszedł z samochodu.
No rzeczywiście. trzydzieści sześć metrów go mam. W tym budynku jest.
Którym, którym? Dobra.
Nie wiem, czy góra, czy dół. Na górze raczej.
Czekaj, to ja wejdę z tarczą, a ty idź za mną może, co?
Czekaj, ja rzucę mu stana, może? Nie dostał.
Dobra, ma fana, ma, mamy siano. To, i darmowy przyleciał.
Dwa.
No, tyle czasu byliśmy to.
<laughs> No.
Darmowy przyleciał.
<laughs> Dobra, można wziąć dwa. sześć subów i dwa tysiące bitsów.
O, ducha będziemy mieli od razu. Przynajmniej to.
Ale u kogo? Aha, ci Pisek T V. A to nie wiem, kto to nawet jest, powiem ci.
Autko podjeżdża.
O, tam gdzie, tam gdzie zabijałeś typów.
O kurde. Ty patrz, patrz, ksiądz.
Brawo, dar.
Oni w tym, e, w środku byli, wiesz?
Są trzydzieści trzy.
Tam w drzwiach jakby.
Leży?
Nice, pięknie.
Jeszcze rower. W środku. To jakieś botki są.
Nice.
Jeszcze podjechał rower na sklep.
Ma sklep? A, na ten drugi. Dobra, dobra. No, bo to byli ci, co już zabiłeś ich teraz.
Pola zero.
A on, patrz, on robi ten, yy, kontrabandę.
Tak, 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 tak. No. I to pozwólmy mu zrobić, żebyśmy kasy mieli. Niech tylko to załaduje. Się wcelujcie może.
A ja celuję cały czas na niego.
Dobra. Ale...
Nie, nie, nie strzelaj już.
Ale...
O, mordo, nie słyszałeś?
O nie, czemu ksiądz?
Nie, no nie.
No dobra, to się...
No ciul, no to kasy nie mamy. Ale możemy wziąć furę i ten.
Ja sobie zrzut jeszcze przygarnę.
I na cel pojechać może.
A ile czasu zostało na, na celu? Bo ja w ogóle nie mam komunikatu tego.
A, zaraz cel... Dobra, się skończył właśnie.
O.
Eee, to weźmy to bounty tutaj.
A w ogóle nie miałem.
Kurwa, co jest? W sumie to jeszcze bym tego dropa wziął drugiego.
No, można jechać po tego drugiego.
Znaczki z Włoch? Dlaczego? A, ty zmieniasz.
Ale dziwnie bez tego, bez tej kaski, bez specjalistów teraz.
To też dlaczego w sumie.
Yeah.
No, smutno aż.
No. Dobra, to dawajcie tym autkiem jedziemy.
No, można, można.
Zresztą oni są na tym budynku z drabinami.
Tam dwa teamy są w takim razie, bo poprzedni cel... Nie wsiadłem. Poprzedni cel też tam był.
Wiesz? To z białego zlatujemy na nich?
No, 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 no. Czy tutaj się drzwi otworzyły przed chwilą?
O. Jeszcze kupili kogoś.
To ja może podejdę od dołu.
Mhm. Dobra, ja wierzę.
Ja idę z znowu. A, to jak coś, to chyba duży.
Są raczej na górze, trzech gości.
Nie.
O kurde, strzelił mnie.
E, trzech, trzech na górze jest.
Ale bardziej lewa czy bardziej prawa?
Tam nie są.
Nade mną jakoś.
Ej, pomóż, pomóż, powaliłem jednego. Tu jest. E, w tym domku. Biegną się, podnoszą na czerwonym. Podniosą się na czerwonym.
Jednego dobiłem. Ale mojego dobiłem, nie twojego.
Ja jednego zabiłem też.
Tak.
To chyba wszyscy.
Nice.
Bo wipe poleciał.
E, auto jedzie.
To. Kasy nie ma.
Zabiliście gdzieś ta koronka, ten kontrakt?
Jeszcze go biją, biją go bardziej od policji.
Tu? Bo tu oni byli.
O kurde.
No, no, no. I ze straży jeszcze.
I tutaj na tym budynku jest kościół. Ja, go, ja kupię może go, co?
Na straży na dachu chyba. No możesz.
Na niebieskim na pewno też jest typ. Jakiś snajper.
To ja wejdę sobie tutaj też w sumie na dachek.
O, idealnie!
O, wyprzedaż, bo tak masz.
O kurde.
O kurde!
Klasa jest.
Nami są trzy osoby.
Ale typów tu jest.
Tu zleciał. Na dach chyba.
Tak, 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 na zielony, no.
A czy może jeszcze B S P?
Nie, odpaliłem przed chwilą.
Dobra, dzięki.
Od stadionu jeszcze przebiegają przez drogę teraz.
Gościu biegnie tym kanałem na... Co chłop robi?
Fuck.
Tak,
Trochę riski.
Chłopa, chłopiec na dole.
Gdzie? Na zielonym?
Tu chyba. Tak jest.
Uuu, jak coś to mam dwóch u siebie.
Jak.
Ja pierdzielę. Jednym tapem mnie chyba położył. Jakby mi się chociaż to H P na fulla zregenerowało. No, on jednym tapem, ale tak mu mało zostawiłem. Wykupiłeś? A, dobra.
Za chwilę. Dobra, drugi wjechał window. Jak ktoś ksiądz.
Dziękuję.
Yy, window wjechał. Nie wiem, czy on mnie słyszy.
Dobra.
Zapomniałem, że ja on na Discordzie mnie nie ma.
Tu jak.
Na górze biega.
Na samej górze czy na windzie?
Tak, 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 oznaczone.
Dachu.
Na dachu, na dachu.
Dobra.
Nadal na dachu jest?
Cały czas na dachu. Tak, tak, tak. Teraz do klatki wbiegł. Nie widzę go już. Jest w klatce na pewno.
Pompę ma!
Kurde. Tylko nie mów, że on teraz będzie patrzeć w windę.
Trzeba jest.
Proszę. <laughs> Tylko nie to.
To ja na górze ląduję u niego. Zrobię mu tu hałas może.
To jest, co on zrobił, jak mi sprefire'ował.
Nice.
Ja sobie go zapiszę, czekaj, Orange.
Nie.
Ja jestem ciekaw, jaki on miał K D. Ile procent na heada.
<laughs> Orangę.
Orange, cholerny. Dobra, mamy kasę do niego jeszcze.
No to tam przelećmy od razu na hospital.
Dobra.
Ogólnie na downtownie były jeszcze jakieś typy, być może będą jeszcze gdzieś tutaj przebiegać e, przez rzekę.
No ja na górę wjadę.
No ja też wejdę na dach właśnie.
Dużo właśnie na downtownie było tam.
No, no, no. Boże, no, masz rację. <laughs> e, o, Edyta, oni wygrali turniej. Znaczy wygrali customy. Kurna.
Się tam, także...
Drop kupili, drop kupili.
Tak, tak, tak.
Chłop ma rama z przybliżeniem razy dwa. Da, puc.
No to jakiś kozak musi być.
A, chyba, że tak, nie przemyślałem tego.
Skewa jeden. Patrzy na nas jeden.
Jakaś broń leży.
Skewa drugi.
Mais mec, mec, t'as la zone.
Ale oni są w dupie, jej. Czy mi szkoda.
O, okrutnie. Teoretycznie cały czas... O, jest!
Ostatni został ten?
Kurna, no nie wierzę w to.
Dwóch jest!
O kurde, dwóch jest, panowie. O jest. Dobra, nice.
Nice. Ale to jest głupie, że powalisz ty...
O kurde!
Co?
<laughs> Co tu się stało? Chodź do nas, chodź do środka.
Ja się doszałem.
E, łe, łe, ktoś strzela!
Nie, strzelają, strzelają. Plecy, plecy. Dwóch.
Nie! Uciekaj, woda. Ja
Jezu. Jeszcze przez tory nie można przejść, no co to ma być w ogóle?
Plecami, plecami można przejść.
<laughs> nie wierzę. Tam jest trzech. O!
Ło! No to nieźle.
Ale to jest pech. Ja.
No już było tak pięknie, nie? Już tak, o, podniesiemy się teraz, elegancja. A to jeszcze na nas zakampili. <laughs>
Coś jest pod tobą. Ach, ta pompa.
Pompy w Cold War'a są tak dobre.
Jest.
No.
Matko boska.
Na górze są, na budynku.
Na tym?
Tak, tak, tak. Słyszałeś nawet.
No.
Strzelał jakiś snajper.
Bo gdzieś tam, albo gdzieś tu. Na to znaczy. No, chyba był. Nie wychylił broni?
Wychylał, wychylał.
Skrzynkę masz za sobą.
O! Nie no, no shotguna trzeba.
Ty, podoba mi się to gallo.
No, tylko na blisko, nie?
Aha.
To jest właśnie ten problem.
No, no tak, no ale...
Tylko na trzy metry.
Kur.
Ja, lu- ja lubię te pompy z Cold War'a, oprócz tego Hauera. Ten Hauer to jest tak do wyrzucenia, że...
Może i tylko na blisko, ale oni na to blisko już kurda nie mają szans.
No, z Clean Sweeperem i z Gala to nie mają szans za.
Typ na górze, na górze nad tobą. Nice. Ojej. Maskę miał.
<laughs> W plecach ci się ktoś dusił wcześniej. Dusi się.
Da, puck!
Na zielonym był. Strzelali wcześniej.
Hmm.
Idzie na misję. O kur...
Cierek! Też. Tam broń u siebie.
Itemy tu macie?
Idę, idę, idę.
Tu jeszcze coś?
W oknie.
Pewnie. O Boże. W środku w oknie jest gościu.
Zabity, zabity.
Nice.
I zaraz się przepraszam. Chodź, chodź.
To się połóż, mordo, jeszcze. Dzięki.
Hmm.
Coś miał? O,
A nie wiem.
Ten gościu idzie. Mark.
ale łeb dostałem stąd.
LOL?
Ale skąd, skąd, skąd?
O, spadałem akurat te łeby.
Leczę go.
Kosiu! Pomóż. Ajaj.
Leży?
Dwa teamy, trzech gości. Dwójka i jedynka.
W środku?
Od tego gościa jest dwójka właśnie, bo było trzech.
W oknie na pewno był.
No i gdzieś jeszcze solo jakiś siedzi.
Kropkę postawił. Mhm. Kurde. Powiem wam. Dobra.
Strefa fajna.
Znowu. Nalot dali na mnie.
Oho. Ostatni typ.
Dobra, pięknie.
Nice, pięknie.
Nice.
No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!